Cześć, z tej strony Namori, witam was serdecznie w kolejnym, trzecim odcinku z Rewiru Zarazy, tak więc bez zbędnego pieprzenia zagramy sobie z Ochydziarzem. Cóż on ma? Zadaj trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. Eee, tam. W sumie magiem wygrywam zawsze. Łowcą przejebałem, paladem przejebałem. Druid? Może? W sumie ta moja talia jest w trakcie budowy, dlatego tu piszę alfa. Yy, ale żeby nie było nudno. A przecież trzeba przerąbać jakieś trzy albo dwa pojedynki wcześniej, żeby nie było nudno. Tak więc gramy.
Malfurion kontra Ochydziarz!
Ochydziarz! You talking to me?
Muszę chronić dzikie ostępy.
To raczej nie. To się może w sumie przydać, więc coś za trzy. Oho, oho. Ale mnie to posmyrało na duszy. Co?
Gotowe.
Aha, siedemdziesiąt pięć. Dobra. Nie było tematu. Jeszcze jakieś agro zasrane. To już w ogóle. Tam trzydzieści to mogę tam swoim jakimś agro, którego nie mam, tak ostatnio zbić. A tutaj co? Że tak się zapytam. Ja pierdolę. Dobiera kartę. Hmm, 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 hmm. I znowu ja nie zaczynam. To nie jest, to nie jest, to jest bardzo nie fair, chłopaki. Dziabnij. Okej. W sumie głupie by to było wyciszyć, no bo... No bo wiecie. Wiecie co? Zrobimy in, inny myk. Oho. Oho.
No i dobra. Aha, bo on ma jeszcze to, no by go pies. Co ja mam wrzucić, jak nie mam co wrzucić? Hello. Tego nie wrzucę, no bo... Jak ja mu mam do cholery wbić siedemdziesiąt ileś? Przecież ja nawet nie mam tyle damage'a we wszystkich kartach. Fuck you. Nie, to pięć mi. Eee. A, miało być tak pięknie. Nie, to chcę. Plumnij tego pana. Dziękuję za plumpnięcie.
Za dzikie ostępy.
Już jest sześćdziesiąt sześć. Już jestem niedaleko. Co to jest? Przyzwij zarodnik. What the fuck? Daj wszystkim wrogim stronie. Ale to jest zajebiste. Ale musimy kogoś powrzucać i to zabić. <laughs> Nie mam więcej stronników.
Za dzikie ostępy.
Cig? Daj mi osiem. <gasps> No tak, to ja mogę grać. To co innego. Jak będzie pan taki ohydzasz zarodniki puszczał, no to... <laughs> Dlaczego? <laughs> Cholera. Co to było? Co za matą? Ja nie mogę. Faceless manipulator. A nie, zmienimy się w tego. Nie mam kreatury. Tego nie zabiję, no bo ja chcę coś dopalić, nie? Teoretycznie dwa, cztery, pięć. <laughs> Nie ma tak fajnie. Chyba że... No, od biedy. Dobierajmy te karty. All luck. No cóż.
Za dzikie ostępy.
Dźig. Zabijmy tego jednego. Ta, to ja... A w zaro... Ja jebie. Nie jest fajnie.
Ktoś.
Zwei Provokationen bite. I teraz tak, dźig. Wow. Dwa rozwalić. A, już mi zaczyna zbijać. No nie może się powstrzymać. <laughs> Osiem. Pięć. Ile ja tu mogę i, i, ebnąć?
Możemy zrobić tak, że, drodzy Państwo, yy, prowokacja. Nie wiem, dokładnie teraz wyłączyłem do końca swe myślenie, więc nie wiem, co robię ewidentnie. Mogę wrzucić to, mogę wrzucić to, mogę wrzucić to, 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 wszystko mogę wrzucić. Yy, na pewno dwa se muszę zostawić, więc pomyślmy, dobra, włączmy myślenie, sześć. Za sześć mogę wrzucić tego, to już nie wrzucę, to odpada, więc jedyną opcją zostaje to i chyba tak zrobię. Tylko teraz jest pytanie, jeśli wrzucę z szarżą, dostanę osiem, osiem, czyli szesnaście, plus cztery, dwadzieścia. dwadzieścia plus szesnaście i siedem to mam dwadzieścia, ile? dwadzieścia cztery plus, ile to było dwadzieścia? czterdzieści, no to chuj. Ale... Aha, nie zabiję ich dwóch, więc nie dostanę tego. Dobra. Prowokacja.
Za dostępem.
Dźg. piętnaście. Teraz pytanie, zabijać to coś? Bo jestem tak Dinks. A tu jestem Dinks Dinks. Albo Dinks Dinks, a to zostaje i jest zajebiście koksiarskie i mogę zginąć. Jak zabiję to... Kurde, jakie rozkminy, no nie wierzę. Ale do... Naturalnie zabijmy tego. <laughs> O matko. Ała. Nie mógł wcześniej tych zarodników używać. Jeb. Dobra. Taki chuj. Bite, fajnie. Pff, kimś innym zagrajmy. Ten, ta talia jeszcze nie jest do końca skończona, więc zagrajmy sobie Paladyna. Dobra. Paladyn zrobi tutaj z dupy jesień średniowiecza. Ta talia w sumie też nie jest skończona, ale jest całkiem zajebista, gdyż... Gdyż jest po prostu zajebista. Ale nie wiem, dlaczego z ludźmi mi się łatwiej gra. Ten kombi jest jakiś, jakiś dziwny. Uuu, będzie fajne na T, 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 T. Pyłki. Czy inne. O ser, serio. Na początek to mi się nie przyda zbytnio.
Dobra. Od bidy. Tutaj wrzuci teraz coś mało takiego. No właśnie myślałem, że to wrzuci więcej z boksu. Ding. Teraz wrzucimy sobie Creature'a. O, jak widzicie, mam już mojego kombosa, który się świetnie sprawdza na ludzi, czyli wrzucamy dzikiego piromantę i równo czyścimy stół. Ale na ludzi, na kompy zapewne nie. Chociaż... Ale nie, bo se piromantę zabiję, a nie chcę. Trudna rozkmina teraz. Dobra, na pewno to... O, trzy. Mm, czuję to. Nie, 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 nie. Uuu, tak, nie widziałem, że on doszedł, teraz go zauważyłem. Chyba zaraz będę musiał użyć czegoś. Rzucaj cholera jasna te pyłki. Ghoul. A my możemy zaproponować rycerz srebrnej dłoni z panem Giermkiem, który jak zawsze jest gotowy do działania. O, tych nie lubię. Oj, nie lubię bardzo. Mamy go teoretycznie, mamy jak ich zabić, ale to zagranie nie jest zbyt dobre. No ale co zrobić?
Do bitwy!
Dobra, combo wombo. Jep. Cokolwiek. Byleby... <laughs> Mogłem poczekać. <laughs> Śmiechowo. Uleczmy się, chociaż ten heal będzie taki nie do końca, bo on ulecza sześć, a mi tylko cztery, więc dwa w dupę. No w końcu, bo już myślałem, że się nie doczekam. Co to jakiś jamochłon? O, dobrze.
Musimy oczyścić słoneczną
O, jest dobrze.
Nie na mojej warcie.
I w następnej bijemy zarodnika. A nawet dwa. Jakbym teraz dostał... Pff, jak to się nazywa? Consecration. This right here. Czy jest? Nie ma. No bo po co? Na co to komu? Nie muszę i tak, muszę tych tu zbić, no bo czysty stół przede wszystkim, czyż nie? B, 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 b. Dobra. W sumie nad czym ja się zastanawiam, nie ma sensu. Pyk. Cieszę się, że to twój obowiązek. Wrzucam to, wrzucam to, tu na ryj. I czekam teraz na dobre ułożenie kart. O ty ciulu. Ja was proszę. Konsekracją <laughs> przybądź. A młotek też jest dobry. Młotek. Zjebałem, bo mogłem pierwszy. <laughs> Dobra, jakbym jeszcze coś ten. Czy rozbić ten? Co mi to da? Da mi to, że będę miał osiem, a tak to... Nie no, gówno mi to da. Jeden damage będę miał mniej. Ataku na mordę. Au. Robi się nieciekawie, lekko mówiąc, ale oddał mi turę. Teraz pytanie, kim zbijać? Jak zbiję z tym i...
Czekam na rozkaz.
Gdybym wtedy rzucił tego ziomka, to też bym już miał zioma dziewięć. Te rozkminy. Chociaż czekajcie w sumie. Możemy zrobić tak.
Nie na mojej warcie.
Namori, w sumie jak coś pomyślisz, to nawet ci to wychodzi, ale pierwsze musisz pomyśleć. Zdrink! O, o, chyba koniec.
Oh yeah! Udało się, w końcu. Już myślałem, że będzie kapa. Ale nie ma kapy.
Zabijasz moich stronników! Przestań! Przestań, ale już!
W sumie śmieszny jest ten Naxxramas. <laughs> Ale nie. Mm. Yy, śluzo, śluzożer. Śluzożer, tak, dobrze. Yy, zajebisty taunt, chyba najlepszy w grze, więc biorę z otwartymi rękami, ręcami. O, yeah. Otwieramy kufer. Pstryk. Ohydzarz. Bardzo pięknie. Wow. Właśnie, jeszcze będą dwa dodatkowe odcinki. Yeah. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku i zapraszam na kolejne zadania klasowe. Dzięki wielkie i do usłyszenia.